I met a girl in Oakland, but I don't wanna say her name.
Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu ze mną, we vlogu oczywiście jedzeniowym. Na śniadanie mam wodę przede wszystkim z pomarańczem i świeżą miętą. Do tego postanowiłam, że dzisiaj śniadanie będzie na słodko, taką miałam fantazję. I mamy tutaj dwa wafle ryżowe z masłem orzechowym, bananem posypane cynamonem i wiórkami kokosowymi, a do tego solidny kubeł herbaty zielonej. Wróciłam do domu, zrobiłam szybkie zakupy na ryneczku i w Lidlu. I tak bardzo na szybkości chciałam Wam pokazać, co my tu mamy, czyli mamy dwie papryki, jedną czerwoną, drugą zieloną, pasta paprykowo-marchewkowa. Ona jest chyba za trójkę, skład jest całkiem ok, także Wam polecam, jeżeli nie macie czasu przygotować coś samemu. Tutaj mamy koperek, pietruszkę, seler, to są migdały, mak, co tutaj się kryje, kalarepa, fasolka żółta, świeża, czereśnie, bób, same dobrodziejstwa z rynku, pomidorki, tutaj mamy morele i reszta rzeczy już jest z Lidla, czyli awokado, jabłuszka, mleko kokosowo, jakie? Ryżowe, tofu wędzone i jedno zwykłe. Do tego biobanany, które były tańsze niż zwykłe banany, co mnie zadziwiło. No ale okej. Dalej mamy kaszę, nie kaszę, tylko płatki orkiszowe, płatki owsiane. Tutaj się kryje kasza pęczek i ogórki, no i ziemniaczki. Także to by było na tyle. Na szybkości chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. No i polecam Wam korzystanie właśnie z tych sezonowych rzeczy typu bób czy czereśnie, ponieważ no, nie możemy się cieszyć nimi cały rok, tylko właśnie teraz, póki jest sezon. Także okej, zmykam, widzimy się w następnym moim posiłku.
Myślę, że ten lunch śmiało można <laughs> nazwać pełen przekrój z lodówki, ponieważ znajdziemy tutaj totalny miks, przypadkowe składniki, ale całość wygląda kolorowo i w sumie o to chodzi, więc może powiem po kolei. Mamy tutaj ryż, kapary jabłuszkowe, pomidor malinowy, ciecierzycę, paprykę czerwoną, ogórek kiszony. To pomarańczowe to jest pasta paprykowa z Lidla, na to sezam, troszkę bazylii i koperku. I to wszystko. Także zabieram się... Ojojoj, co tu się wydarzyło ze światłem. Zobaczcie, słońce nam szaleje. Także zabieram się za lunch i do zobaczenia w następnym posiłku. Przyszła pora na podwieczorek. Przed sobą mam jedną morelkę i czereśnię. Muszę przyznać Wam się do tego, że będę jadła pierwszy raz czereśnię w tym sezonie, więc jestem dosyć podekscytowana tym faktem. Do tego mam kawusię z tym mlekiem z Lidla kokosowo-ryżowym, które jest przepyszne. Kawa smakuje po prostu idealnie. Generalnie to w ogóle dzisiaj miałam dziwny dzień, no bo spałam 4 godziny. Obudziłam się gdzieś o 4 w nocy. Próbowałam zasnąć, tak do 5 mniej więcej, godzinę dałam sobie i nie mogłam. I stwierdziłam, że okej, skoro nie mogę, no to wstaję, więc jeżeli wyglądam jak zombie, to właśnie dlatego, że no, spałam tylko 4 godziny, ale czasem tak mam, im bardziej próbuję zasnąć, tym bardziej mi to nie wychodzi, więc już, no dobra, to taka mała dygresja. Na pewno jeszcze z Wami się zobaczę, pewnie już tylko i wyłącznie po drugiej stronie obiektywu, bo totalnie <laughs> będę już zombiakiem, a mówię tutaj o kolacji, na którą może przygotuję bób, w sumie go kupiłam dzisiaj, ale to jeszcze nie wiem, zaraz zresztą sami zobaczycie. Tak jak powiedziałam, tak też zrobiłam, czyli ugotowałam bób. Jest to chyba najbardziej banalna i prosta sałatka z bobu, jaką na pewno wszyscy znacie. Po prostu mamy tutaj ugotowany bób, pomidorki, koperek i cebulka. A czy coś tu jeszcze jest? Chyba nie. No ale cóż, czasem właśnie taka klasyka jest fajna, na to dzisiaj miałam ochotę. Bób też pierwszy raz w tym sezonie jem, także generalnie jaram się, do tego jeszcze trochę ryżu, żebym nie była zaraz głodna. I to chyba tyle. Tak, dziękuję Wam, kochani, za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa pa! Jeśli myśleliście, że tak zdrowo zakończę tego vloga, to byliście w totalnym błędzie. Proszę bardzo, to, co tutaj poszło, czyli 1/3 czekolady <laughs> została przeze mnie zjedzona, a teraz dopadły mnie straszne wyrzuty sumienia, no i już jestem gotowa, żeby to spalić. Także, no cóż, nie byłabym sobą, gdybym nie zjadła czekolady. <laughs> Tym miłym akcentem kończę już teraz na serio tego vloga. Do zobaczenia, pa pa!
I met a girl in Oakland.
But I don't wanna say her name.